Ja witam Państwa w galerii Lakiernia. Dlaczego jest lakiernia? No bo to była lakiernia. W ogóle Państwo przebywacie w takim kompleksie, który się nazywa Baza Zbożowa. Kiedyś tu była baza transportowa milicji tak zwanej obywatelskiej. Do końca lat 80., potem to tak stało, stało, stało i od kilkunastu lat mają tutaj siedzibę różnego rodzaju stowarzyszenia, fundacje, ewentualnie artystyczne wolne elektrony.
To ja tylko przeczytam. Za syntetyczny język, wykorzystanie chwytu retorycznego gradacji napięcia, celną puentę i wprowadzenie typowych dla prozy Niziurskiego figur literackich. Serdecznie gratulujemy wszystkim nagrodzonym, tym, którzy tutaj są, tym, którzy są nieobecni.
Dla Jagody Wróbel z Wrocławia, godło Jagodzianka za komiks Sen. Gratuluję. Tomasz Niewiadomski i Grzegorz Janusz za Porę Suchą. Bardzo miło, że
Dziękuję. Mi również bardzo. Dlatego o tym Pendereckim powiedziałem jeszcze raz.
partnerowie.
Chciałem Państwu zarekomendować tutaj książkę, która całkiem niedawno wyszła naszej jurorki. To jest książka Wędrowiec i wizjoner o eseistyce podróżniczej Jerzego Żuławskiego. Książka, w której a propos właśnie tej wystawy znajduje się jeszcze komiks. Tutaj pana właśnie Łukaszczyka, który jest to komiks na motywach na Srebrnym Globie Żuławskiego w książce. I Emanuela, proszę Cię bardzo, króciutko, gdybyś Państwu tutaj powiedziała po prostu o tej książce.
Znaczy, Szanowni Państwo, krótko, zwięźle i na temat. To już Pan Paweł powiedział o komiksie. Myślę, że to jest bardzo ważna i istotna rzecz, ponieważ tak naprawdę w tym wydaniu nie mamy tylko tekstu, ale mamy też komiks na kanwie, na Srebrnym Globie. I myślę, że właśnie na Srebrnym Globie, że w ogóle trylogia księżycowa jest chyba najbardziej znana współczesnemu czytelnikowi. Prawda? Jeżeli mówimy Jerzy Żuławski, to mamy właśnie na myśli trylogia księżycowa. A ja chciałam pokazać, że Jerzy Żuławski to jest jeszcze inna twórczość, to jest jeszcze inny temat, to są jeszcze inne historie, inne postaci, inne wątki i to w tej książce Państwo znajdziecie. Wędrowiec i wizjoner. Wędrowiec to człowiek podróżujący, człowiek, który zwiedził cały świat, może nie cały świat, ale wiele, wiele miejsc. Człowiek, który z wędrówki przywoził doświadczenie, przywoził inspirację, który poszukiwał, zadawał pytania i wizjoner, bo miał różne wizje światów przyszłych, światów obecnych. I myślę, że jeżeli chcemy poznać twórczość tego artysty, to w tej książce na pewno znajdziemy wiele odpowiedzi. Na pewno też pojawią się pytania, które nasuną się w trakcie lektury, więc ja serdecznie zachęcam do poznania tej postaci. Myślę, że to nazwisko pojawia się, będzie się pojawiać, mam nadzieję, że będzie się pojawiać, a ta książka właśnie ma być też takim punktem, który po prostu rozpromuje tego artystę, pisarza, eseistę, filozofa. Tak naprawdę wszystko można o nim powiedzieć. Oprócz komiksu mamy też kilka zdjęć.
Kilka zdjęć, dokumentów.
Mamy na przykład dokumenty, kartki podpisywane, wypisywane przez Żuławskiego. Ja te dokumenty znalazłam w archiwum Muzeum Tatrzańskiego w Zakopanem. Tych dokumentów jest naprawdę sporo i to jest niesamowite doświadczenie, kiedy my tak naprawdę przeglądamy coś, ktoś pisał, ktoś podpisywał. Możemy zobaczyć, w jaki sposób wypowiadał się na tych kartach, co załatwiał, bo to też są różne dokumenty. To jest ciekawe zdjęcie. Prawda? Mamy zdjęcia samego Żuławskiego. Wędrowiec, no więc też i taternik, zapalony taternik, prawda? Góry to było.
Współzałożyciel.
Współzałożyciel Tatrzańskiego Pogotowia Ratunkowego. Mamy też na przykład zdjęcia czasopism, w których Żuławski publikował. To jest czasopismo Zakopane, jest to czasopismo Taternik, w którym cyklicznie publikował albo swoje eseje, albo swoje wystąpienia, albo relacje, albo recenzje z różnych spektakli teatralnych, z przeczytanych książek. Zachęcał do zapoznawania się z literaturą.
Za cholerę, że kupiona jakaś książka właśnie jest co najmniej pół centymetra cieńsza niż teraz, że jest taka.
W czasie wojny trafił do getta warszawskiego, gdzie zginął w powstaniu. Proszę Państwa, ten tekst to jest po prostu scenariusz Scenariusz, punkt wyjścia, z którego jak na razie powstały takie narracyjne rysunki Jerzego, 36 narracji obrazkowych. One się układają w historię po prostu.
To jest oczywiście takie mocno naciągane.
To teraz Jerzy opowie właśnie o tym.
To, co teraz Paweł opowiada o tych ilustracjach, to są zwykłe ilustracje, nie narracje. Po drugie, tekst faktycznie pierwotnie miał być scenariuszem do komiksu, który nie powstał z przyczyn oczywiście, jak to u nas bywa, finansowych. Tak więc pierwotnie i chyba finalnie jest to tylko dramat, a nie forma komiksowa, jak wielu sobie tego życzyło.
Tak, natomiast po obejrzeniu,
Nasze ambicje zostały niestety zgaszone.
ale po obejrzeniu cyklu obrazów jakby ludzie, którzy zajmują się na przykład zbieraniem komiksów, oni twierdzą, że ze względu na te rysunki coś, jakąś historię mają tutaj opowiedzianą. Tak, tak, no tutaj trzeba jakby z bliska obejrzeć te rysunki, żeby domyśleć się, co autorowi rysunków w głowie się działo. Może tylko, wiesz co, dobra, jeszcze tylko krótko powiedz, znaczy ja opowieść znam, ale tutaj Państwo nie znacie jakby.
Nic dobrego.
Jak się takie rysunki robi, to znaczy jak się do nich przygotowuje? O, bo to jest może takie
Powiem tak, te rysunki to jest efekt uboczny pracy nad komiksem, bo komiks, mimo że nie powstał, to przeżył tak zwaną fazę wstępną, czyli zbieranie ikonografii, wstępne szkice i takie, no powiedzmy, szkice bogatsze, ale no, jeszcze nie finalne.
jeszcze nie finalne, dlatego że ten pan zanim zrobi komiks, to on tak go jak nalepia, nalepia, nalepia kolejne warstwy.
Dlatego oczywiście konfabulacja kolejna, ale wybaczmy, prawda, tutaj koledze.
Tak, jasne.
Więc fakt faktem, zrobienie tych ilustracji, no to był taki krótki kaszel, dlatego że tego materiału szkicowego miałem do komiksu zrobionego dość sporo i wybrałem tylko kilka takich bardziej smacznych i komunikatywnych ilustracji, które gdzieś tutaj sobie pełnią funkcję takiego ozdobnika do tekstu, który naprawdę ja uważam, że jest najlepszym tekstem tego człowieka.
36 ilustracji.
No. Wzruszający.
Dziękuję.
Ja też jako czytelnik powiem, że to jest też taka korespondencja, prawda, między tekstem właśnie a ilustracją.
Tak.
Proszę Państwa, to tyle od nas. Jeśli Państwo jesteście zainteresowani, my trochę tych wydawnictw mamy. Po prostu na naszą stronę internetową zapraszam, tam można sobie poczytać o tych różnych rzeczach, które przygotowujemy, które wydajemy. Jak ich nie ma, to za jakiś czas je dodrukowujemy.